Ze mną już jest też na scenie Szymon Prokop. Chodź, Szymonie, chodź Szymonie, tylko jeszcze ci musimy mikrofon tutaj załatwić, który przyjechał do nas z Krakowa. Fajnie się jechało, Szymonie, z Krakowa do Gliwic?
Tak.
Tak?
To znaczy, ja już wcześniej przyjechałem do Gliwic, bo musiałem się spotkać. Y, umówiłem się z taką koleżanką w restauracji.
Na dziewiątą?
Nie, nie, akurat nie. W restauracji Desa na rynku z Anią Laskowską się umówiłem, którą chciałem teraz ym, pozdrowić. I ja przyjechałem do Gliwic wcześniej. Nie na sam ten, tylko po prostu wcześniej, żeby się spotkać jeszcze.
I co sądzisz o Gliwicach jako mieszkaniec Krakowa?
No, piękne miasto.
Szymonie, a powiedz, co dzisiaj zaprezentujesz?
<laughs> Dzisiaj nie, zaśpiewam utwór Ruchome Piaski zespołu Varius Manx.
A czemu akurat, akurat Varius Manx, powiedz? Lubisz ten zespół?
No, jakoś nie słuchałem go zbyt dużo aż do koncertu, a, yy, a ten utwór zaśpiewałem na warsztatach z panią Grażyną Łobaszewską i pani Grażyna powiedziała, że tak ładnie mi wyszedł, że, że powinienem go zaśpiewać ten i po prostu ja sam go wybrałem też i zaśpiewam go dzisiaj dla państwa.
Siadło. Okej, a na co dzień chodzisz zapewne do jakiejś szkoły, do jakiej?
Tak, do ósmej klasy, do prywatnej szkoły podstawowej Akademos.
Mhm. I tam macie muzykę, tak normalnie?
Yy, mieliśmy do siódmej klasy, teraz nie mamy, ale yy, no, nie mamy teraz.
Aha.
Mieliśmy do siódmej klasy tylko.
A powiedz, jakiej muzyki słuchasz na co dzień, bo wiemy, nie, że, że to nie jest Varius Manx.
No, różnej. Pop, nie, nie lubię.
Death metal, death metalu? Nie. Nie lubisz.
Nie.
Dobrze, mili Państwo, to już nie przedłużamy. Przed Państwem Prokop Szymon. Ruchome piaski.
Dzień dobry. Yy, poświećcie latarkami.
Ja zamknięty szczelnie w swej skorupie, ja powoli staram się zrozumieć, czemu chroniłaś mnie. Wiem, że ciągle próbowałaś pomóc, wiem, że miałem twoje słowa za nic, wiem już. Myliłem się. Teraz, gdy w ruchomych piaskach tonę i kiedy cała przeszłość przed oczami, rozumiem, rozumiem swój błąd, lecz cofnąć się nie mam szans, kiedy ziemia niknie pod nogami i gdy już wiem, że mogłem wszystko zmienić, rozumiem, już rozumiem swój błąd, lecz za późno już. Ty wiedziałaś, którą wybrać ścieżkę, ty umiałaś chwycić mnie za rękę, kiedy spadałem w mrok. Dziś brakuje mi twej dobrej rady, dziś nie umiem sobie z tym poradzić dzisiaj. Zapadam się. Kto zna, ten śpiewa.
Teraz, gdy w ruchomych piaskach tonę i kiedy cała przeszłość przed oczami, rozumiem, rozumiem swój błąd. Ha. Lecz cofnąć się nie mam szans, kiedy ziemia niknie pod nogami. I gdy już wiem, że mogłem wszystko zmienić, rozumiem, już rozumiem swój błąd. Lecz za późno już, za późno już. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo, to był Szymon Prokop. Aż mi się dzieciństwo, mili Państwo, przypomniało. Bardzo dziękujemy.